Witam Państwa. Dziękuję, że Państwo zostali, bo to też jak trochę jakby odbieram osobiście i widzę, że jest tyle ludzi na, na sali, to znaczy, że ten temat jest ciekawy dla Państwa. <clears throat> Miałem mieć piętnaście minut, widzę, że jest jedenaście, rozumiem, że mogę przedłużyć o cztery minuty, tak? Bo tutaj na tej, tym liczniku już jest krótszy czas, a będę mówił zwięźle, aczkolwiek o wielu istotnych sprawach i podobnie jak pan mecenas Jędrzej Bujny, muszę powiedzieć, że tego czasu jest za mało, żeby wszystko powiedzieć, no ale spróbuję. Więc chciałem przedstawić nowe ministerstwo też, bo zawsze spotykaliśmy się, ja byłem przedstawicielem Ministerstwa Środowiska, które oczywiście nadal będzie, <clears throat> natomiast w tej chwili powstało nowe ministerstwo, Ministerstwo Klimatu, i to Ministerstwo Klimatu przejęło większość zadań Ministerstwa Środowiska, z wyjątkiem trzech obszarów, czyli obszaru ochrony przyrody, obszaru lasów, obszaru geologii. I te tematy będą przedmiotem kompetencji pana ministra Wosia. Natomiast, żeby Państwa uspokoić, Ministerstwo Klimatu będzie ściśle współpracowało, będziemy w jednym, najprawdopodobniej cały czas w tym samym budynku i Ministerstwo Klimatu już przejmuje wszystkie pozostałe działy, znaczy pozostałe obszary działu środowisko, których nie przejmuje zgodnie z nową ustawą o działach, nie przejmuje minister środowiska, czyli odpady, czyli fundusze europejskie, czyli cały klimat, adaptacja zmian klimatu, w tym właśnie kwestie dotyczące wód opadowych, to wszystko będzie w Ministerstwie Klimatu. Więc jakby jest ta ciągłość, do Ministerstwa Klimatu ponadto dojdą jeszcze departamenty z Ministerstwa, byłego Ministerstwa Energii, teraz w Ministerstwie Aktywów Państwowych się znajdują pięć departamentów, także połączy się jakby to kompleksowo bardziej ten klimat, też obejmie energetykę. I to już kiedyś było, bo Ministerstwo Środowiska kiedyś też tym obszarem energetyki się zajmowało, potem zostało odebrane nam i teraz wraca. Więc jakby jesteśmy kontynuatorem, ten minister klimatu jest kontynuatorem tego, co najlepsze w Ministerstwie Środowiska było. I, a jeżeli chodzi o te stricte zasobowe sprawy, to będzie odrębne ministerstwo e, współpracujące ściśle z nami. I <clears throat> przechodząc już do meritum, chciałem powiedzieć Państwu trochę o finansowaniu projektów w obszarze klimatu w zakresie w szczególności wód opadowych w tej nowej perspektywie finansowej. O tym mówiłem już też na poprzednim spotkaniu Stormwater rok temu, ale programowanie się posunęło do przodu, mamy nową wiedzę, więc trosze, troszeczkę też Państwu zaktualizuję to i powiem, jakie są e, też e, już na gorąco, co się dzieje, jeszcze co będzie w tym roku, jakie będą dostępne oferta, nazwijmy to, mówiąc językiem takim korporacyjnym, oferta Ministerstwa Klimatu dla państwa, dla, dla potencjalnych beneficjentów. Jeszcze na ten rok, ponieważ wczoraj została zainaugurowana przez ministra Kurtykę agenda miejska i właśnie chciałem na gorąco przedstawić Państwu na koniec tej prezentacji właśnie krótko informację na temat tej agendy i jakie propozycje tam padły ze strony Ministerstwa Klimatu e, odnośnie do właśnie e, miejskich spraw, do przede wszystkim finansowania inwestycji e, dotyczących klimatu, ale w miastach. A więc przechodząc, ja zawsze zaczynam od tego slajdu, ponieważ on jest istotny w programowaniu, jeżeli chodzi o wody opadowe, jeżeli chodzi o adaptację zmian klimatu. To jest ten projekt ministerstwa, który był zrealizowany w zeszłym roku, został zakończony, był realizowany w sied-, przez dwa lata, między rokiem dwa tysiące siedemnastym a dwa tysiące dziewiętnastym. czterdzieści cztery miasta partnerskie, największe miasta w Polsce, z wyjątkiem Warszawy, która miała odrębny projekt Adapt City, finansowany z LIFE-u, to jest opracowanie planów adaptacji dla miast powyżej stu tysięcy mieszkańców. Większość miasta powyżej stu tysięcy mieszkańców, plus kilka troszeczkę mniejszych miast powyżej dziewięćdziesięciu tysięcy i kilka miast konurbacji górnośląskiej i Sopot. Te miasta przygotowaliśmy dla tych miast wspólnie z miastami w modelu partycypacyjnym właśnie plany adaptacji, które stanowią podstawę do zaprogramowania perspektywy finansowej nowej, tej po dwudziestym roku, właśnie w dziedzinie adaptacji do zmian klimatu, w tym wód opadowych. No wyniki to jest właśnie, znaczy celem projektu było określenie podatności miast, zaplanowanie działań adaptacyjnych i podniesienie świadomości społecznej <clears throat> w modelu właśnie takim partycypacyjnym z miastami. Wypracowaliśmy działania o charakterze miękkim oraz twardym, działania techniczne, które miasta umieściły w swoich planach. Teraz z tego, co mamy o taką ostatnią informację, jeszcze z wczoraj, to trzydzieści siedem już tych planów zostało przyjętych przez miasta, przez Rady Miast, więc stanowią one dokument strategiczny, który stanowi podstawę do wdrażania, do wdrażania działań z zakresu adaptacji zmian klimatu do dwa tysiące trzydziestego roku. Na tej podstawie właśnie my e, e, <clears throat> programujemy nową perspektywę finansową w dziedzinie adaptacji i w dziedzinie wód opadowych. Powodzie błyskawiczne, jak Państwo widzą tutaj, te podtopienia, te problemy związane z, z gospodarowaniem wodami opadowymi zgłosiły wszystkie miasta i wszystkie miasta wskazały Też <clears throat> odpowiedź na te problemy. Czy to, to są te problemy, to są powodzie, zalania i druga strona medalu to jest z kolei przedłużające się okresy suszy, miejska wyspa ciepła. To są dwie strony tego, jedne, tego samego medalu, ale e, wiemy o tym, że zgodnie ze scenariuszami zmian klimatu e, te zjawiska będą się pogłębiać, nasilać, e, intensywność opadu będzie wzrastała w Polsce e, i ich częstotliwość, ale też długość okresów suchych i, i, i będzie się wydłużała, będzie wzrastać i susza będzie pogłębiała też w większości rejonów Polski. We wszystkich tych miastach tak też to zostało wskazane. W związku z tym na to w plany adaptacji są doskonałą odpowiedzią. To zielono-niebieska infrastruktura, to zrównoważone systemy gospodarowania wodami opadowymi, retencja, zatrzymanie wód opadowych. Coś, co pozwoli na to, że <clears throat> te wody opadowe zostaną zatrzymane w zlewni, w zlewniach miejskich w szczególności i też za pomocą zielono-niebieskiej infrastruktury zostaną oczyszczone w odpowiedni sposób, za pomocą właśnie biofiltracji czy różnych metod bazujących na przyrodzie, ekosystemowych rozwiązań. To, o czym mówił pan profesor wczoraj, zapewne nie byłem wczoraj akurat na spotkaniu, ale to, o czym zawsze mówi profesor Zalewski. Więc te rozwiązania z zakresu zielono-niebieskiej infrastruktury będą dofinansowane w nowej perspektywie. Właśnie co wynika z naszych czterdziestu czterech planów, ale też nie tylko dla tych miast powyżej stu tysięcy, ale też dla mniejszych miast, dla mniejszych, dla, dla mniejszych miast poniżej stu tysięcy mieszkańców, powyżej pewnego wskaźnika gęstości zaludnienia będziemy dofinansowywali właśnie te miasta w nowej perspektywie finansowej, w nowym POIS-u, tym dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. Harmonogram prac, jeżeli chodzi o nowe rozporządzenia, wciąż trwają prace legislacyjne dotyczące rozporządzeń na temat wieloletnich ram finansowych dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, w tym rozporządzenia ogólnego wszystkich funduszy, które ustanawia zasady wdrażania funduszy w krajach członkowskich, funduszy europejskich. One dwudziestego siódmego lutego, to bardzo ważna właśnie data tutaj, opublikowano sprawozdanie krajowe, gdzie Komisja Europejska wskazała swoje rekomendacje odnośnie do wdrażania, do obszarów wsparcia na nową perspektywę i braków, w Pols- jeżeli chodzi o polską gospodarkę, gdzie wymagane jest wsparcie unijne i tutaj właśnie między innymi jest zielona-niebieska infrastruktura wskazana i wody opadowe, ale zrównoważone systemy, czyli tak jak wskazałem, które właśnie bazują na retencji, zatrzymaniu wody opadowej, wykorzystaniu tej wody opadowej, a nie na jej odprowadzeniu do rzeki, co po, zarówno jest błędnym rozwiązaniem, jeżeli chodzi o, o kwestię adaptacji do zmian klimatu do samego miasta, ale też zwiększa ryzyko powodziowe w rzekach. Więc takie zlewniowe gospodarowanie. Już miał miejsce w zeszłym roku nieformalny dialog z komisją właśnie. Komisja się zwróciła o jak najszybsze opracowanie programów operacyjnych i umowy partnerstwa. Te dokumenty są w tej chwili opracowywane i zaraz po przyjęciu pakietu legislacyjnego to wskazałem, że w tej chwili Chorwacja ma przewodnictwo w Radzie Unii Europejskiej i wypracowuje, no jest, ma to przewodnictwo i obecnie praca jest w trilogach dotyczy, dotycząca właśnie przyjmowania tego pakietu legislacyjnego. Raczej prawdopodobnie ten pakiet legislacyjny nie zostanie przyjęty jeszcze w tym półroczu, czyli za prezydencji chorwackiej, prawdopodobnie za czasu prezydencji niemieckiej. Więc po przyjęciu tego pakietu legislacyjnego dotyczącego wieloletnich ram finansowych na nową perspektywę, w tym pakietu rozporządzeń funduszowych, zostaną przyjęte programy operacyjne pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku i też umowa partnerstwa. Czyli już pod koniec roku będą gotowe te dokumenty i będziemy mogli rozpocząć już szczegółowe przygotowania do nowej perspektywy, tak żeby ona mogła ruszyć na, już w, w pierwszej połowie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Takie są założenia i raczej najprawdopodobniej tak się stanie. Jeżeli chodzi o diagnozę, diagnozę sporządziliśmy, jeżeli chodzi o obszary wsparcia w obszarze klimatu i środowiska, to jest jeden cel tematyczny, drugi, bardziej przyjazna dla środowiska niskoemisyjna Europa. W tym celu tematycznym drugim, znaczy celu tematycznym, celu polityki, teraz to się tak nazywa, e, mieszczą się i energetyczne kwestie, i środowiskowe, i, i klimatyczne. W tym właśnie kwestie dotyczące adaptacji zmian klimatu czy wód opadowych. <clears throat> Jeżeli chodzi o dokumenty strategiczne, które stanowią podstawę programowania, to jest właśnie strategia na rzecz odpowiedzialnego rozwoju państwa, strategiczny plan adaptacji, yy, yy, krajowa strategia z dziedziny adaptacji, też właśnie miejskie plany adaptacji, których, od których zacząłem prezentację, to, to jest czterech miast. Yy, przy czym nie wykluczamy oczywiście finansowania mniejszych miast pod warunkiem, że opracują takie plany adaptacji. No i inne dokumenty strategiczne w dziedzinie gospodarki wodnej, czyli plany gospodarowania wodami, plany zarządzania ryzykiem powodziowym, krajowy plan, plan, program oczyszczania ścieków komunalnych, krajowy plan gospodarowania odpadami, dokumenty wojewódzkie i instrumenty w zakresie <clears throat> właśnie tak zwane action plany, czyli plany działań w zakresie Natura dwa tysiące. Więc na tej podstawie to tylko Państwu tak, taką zajawkę może odnośnie do w ogóle co w tym sprawozdaniu krajowym jest z lutego zeszłego roku, które w tej chwili zostało dodatkowo uzupełnione elementy dotyczące pakietu Funduszu Sprawiedliwej Transformacji, który będzie <clears throat> dodatkowe trzy miliardy euro prawdopodobnie na wdrażanie tego Europejskiego Zielonego Ładu, którego Polska nie podpisała, tego porozumienia, ale będzie podpisane w tym roku prawdopodobnie. To jest termo, to są te energetyczne sprawy, oczyszczanie ścieków komunalnych nadal po dziesięć tysięcy R L M-ów, ochrona klęski żywiołowe właśnie na rozwiązaniach opartych na ekosystemach i wdrożenie M P A, czyli tutaj zrównoważone systemy gospodarowania wodami, opadowymi, działania z zakresu zielono-niebieskiej infrastruktury. Na to stawiamy i to będzie, będą duże środki alokowane. Zaraz powiem, odpady, oczywiście gospodarka w obiegu zamkniętym. Bardzo ważne jest to, że ja wskazuję tutaj na ten docelowy wskaźnik właśnie, bo mówiliśmy tutaj, też wskazałem, że markery klimatyczne, że musimy spełnić ten wskaźnik dwudziestu pięciu procent wydatków na cele klimatyczne jako kraj, z całej alokacji funduszowej na Polskę na ten okres siedmioletni dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem. Instrument wspierający to będzie LIFE, który też już są właściwie zakończone prace nad programowaniem tej nowej perspektywy LIFE'owej. I tutaj w ramach Funduszu Spójności F R R-u, czyli Funduszu Regionalnego, Funduszu Społecznego, wspierane będą właśnie pięć celów polityki, pięć celów, drugi cel, to o którym mówiłem, to właśnie dotyczący energetyki, klimatu, ochrony środowiska. I co chcę zwrócić uwagę, że w w tym celu drugim właśnie tu to dostosowanie do zmiany klimatu, zrównoważona gospodarka wodna, czyli właśnie w tym celu byłyby wydatki na, znaczy alokacje na wody opadowe, na te systemy zrównoważone. Zwracam uwagę, że nie odprowadzanie jest istotne wody opadowej, tylko właśnie zatrzymanie, retencja, najlepiej przy udziale rozwiązań opartych na przyrodzie. I to będzie, i to będzie tak naprawdę od tej nowej perspektywy e, wspierane i bardzo restrykcyjnie. Także, że, że nie dostanie dofinansowania projekt, który buduje tylko, którego przedmiotem jest budowa kanalizacji deszczowej odprowadzającej wody opadowe do odbiorników. Czyli to w tym celu. Ja tylko chciałem jeszcze zwrócić uwagę, że w ramach tego celu, bo cel tematyczny, cel polityki drugi ma jeszcze poszczególne cele szczegółowe. W czwartym celu szczegółowym, gdzie właśnie jest adaptacja terenów zurbanizowanych do zmian klimatu, to mamy jeszcze kwestię gospodarki wodnej, która, znaczy gospodarki wodnej w rozumieniu wody do picia. I tutaj jest tak, że akurat nie będzie woda do picia sama w sobie jakimś istotnym priorytetem, ponieważ marker klimatyczny przypisany do tej do tych inwestycji jest zero. Niemniej jednak, biorąc pod uwagę nowelizację dyrektywy w sprawie jakości wody przeznaczonej do spożycia przez ludzi, tam są elementy, które dotyczą odpowiedzi na zagrożenia klimatyczne, na przykład właśnie brak wody do picia. Bo mówiłem o suszach, które zostały zidentyfikowane jako problem we wszystkich tych miastach, czterdziestu czterech miastach.
To jest problem właśnie związany z dostępnością wody. I nie tylko wykorzystanie i zawrócenie wody opadowej do obiegu, ale też odpowiednie źródła wody i na przykład inwestycje dotyczące szczelności systemów czy pozyskiwania wody też będą już miały marker klimatyczny i więc będą priorytetem do dofinansowania. Czyli ta gospodarka wodna w rozumieniu wody do picia, ten element będzie silniejszy niż w dotychczasowych perspektywach, będzie więcej środków na to przeznaczonych, ale w kontekście zmian klimatu. I teraz przechodząc już dalej, ja tylko chciałem Państwu przypomnieć jeszcze raz, że zgodnie z wnioskiem komisji, to jest jeszcze negocjowane, bo dopóki negocjacje nie zostały zamknięte, to jeszcze trwają i wszystko się może zmienić w tych negocjacjach. W każdym razie, niezależnie od tego, jeżeli chodzi o wysokość wsparcia, to w tej chwili mamy zaproponowane dla Polski na tą, no, na tą perspektywę sześćdziesiąt cztery miliardy euro. To jest dwadzieścia trzy miliardy, to jest dwadzieścia trzy procent mniej niż w tej perspektywie czternaście dwadzieścia. Realnie, mówimy o, o wartościach realnych, bo nominalnie to są zbliżone kwoty, realnie jest to, jest to tyle, ale intensywność pomocy też trochę mniejsza, ale nadal są to bardzo wysokie środki i będą w większej, dużym, w dużej części przeznaczone właśnie na, na klimat, tak jak już wskazałem. No tutaj jeżeli chodzi o pomoc regionalną, z tak zwanych regionalnych programów operacyjnych, to nadal jesteśmy tutaj w tym, w tych mniej rozwiniętych obszarach. Większość województw, no Mazowsze tylko wypada i to jest to bardziej rozwinięte, będzie mniejsza intensywność pomocy, mniejszy stopień dofinansowania i Dolnośląskie województwo też to, ale to jest regionalne. Natomiast z Funduszu Spójności nadal będziemy mogli korzystać ze środków, tylko procent dofinansowania się zmniejszy do siedemdziesięciu procent, teraz jest osiemdziesiąt pięć procent jako kryzysowy procent, ma spaść do siedemdziesięciu procent Fundusz Spójności, te regiony najbardziej, najsłabiej rozwinięte. Przejściowe pięćdziesiąt pięć procent i lepiej rozwinięte czterdzieści procent. I tutaj jeżeli chodzi o na ten na cel drugi, czyli o którym mówiłem, to jest ten klimat, środowisko, energia, to jest trzydzieści procent alokacji musi być w naszym kraju na to przeznaczone, czyli nadal bardzo duże środki z tej krajowej alokacji będą przeznaczone właśnie na ten cel polityki drugi. A z F R R-u z kolei, czyli już Funduszu Regionalnego w R P O, w regionalnych marszałkowie muszą alokować trzydzieści procent wydatków na klimat, ważne są w związku z tym te markery klimatyczne. I z funduszu aż trzydzieści siedem procent, czyli właśnie te będą bardzo istotne te inwestycje w klimat, bo ten klimat ma coraz większe znaczenie. I w tym właśnie wody opadowe w rozumieniu zrównoważonych systemów i zielono-niebieskiej infrastruktury to jest właśnie coś, co z Funduszu Spójności musi być te trzydzieści siedem procent wydatków i na pewno właśnie duża alokacja będzie na to z programów krajowych i też programów e, e, regionalnych. Czyli wdrażanie planów adaptacji, podsumowując, na nową perspektywę, zrównoważone systemy gospodarowania wodami opadowymi, zielono-niebieska infrastruktura, to co przygotowujemy od przyszłego roku już dostępne środki, myślimy, że w połowie roku powinny się pojawić konkursy.
Jeżeli, i to jeszcze, i to już dodatkowy, jakby to, co wspomniałem, dodatkowy aspekt, który dzisiaj chciałem jeszcze omówić, inne źródła finansowania poza unijnymi, poza tą nową perspektywą. I to, co wczoraj zostało zainaugurowane, to jest ta agenda miejska. To jest tak, że w typie projektów dwa jeden pięć będzie jeszcze jeden konkurs, piąty nabór jest planowany, sześćdziesiąt milionów złotych alokacji, ale zapraszamy do udziału. Do września będzie można składać wnioski o dofinansowanie dla wszystkich miast o gęstości zaludnienia powyżej tysiąc dwieście mieszkańców na kilometr kwadratowy. Nowa edycja funduszu M F O G w tej chwili właśnie też została trzeciego marca zainaugurowana. Tutaj też jeden z obszarów wspieranych to jest zielono-niebieska infrastruktura w miastach, czyli też gospodarowanie wodą opadową. Trochę mniejsze projekty do kilku milionów złotych, do kilku, kilkunastu milionów złotych, ale nadal można złożyć do, do jednostek samorządu terytorialnego. Wszystkich jest oferta i rozpoczęcie naboru w drugim kwartale, na trzeci łamane. I ta agenda miejska, chciałem tylko jeden slajd pokazać, jakie są, jakie są komponenty tej agendy miejskiej, która została wczoraj zainaugurowana. To jest właśnie oferta dla, znowu dla samorządów przede wszystkim. To jest program, nowy program, pewnie wczoraj pani dyrektor Anna Czyżewska mówiła o tym. To jest program właśnie na zielono-niebieską infrastrukturę, konkurs, następnie konkurs Miasto z Klimatem, przeprowadzane, prowadzimy też badanie postępu miast w prowadzonej polityce ekologicznej. Następnie też konkurs Szkoła z Klimatem został ogłoszony wczoraj i warsztaty miejskie. Warsztaty miejskie, które w Warszawie się zaczęły miejsce. Pierwszy warsztat są planowane jeszcze w piętnastu miastach wojewódzkich, czyli w pozostałych miastach wojewódzkich poza Warszawą, gdzie będziemy starali się zidentyfikować bariery i wypracować wizję miasta na dwa tysiące trzydziesty do dwa tysiące czterdziesty rok, właśnie z udziałem interesariuszy, z udziałem jednostek samorządu terytorialnego, w jaki sposób ma być to miasto idealne, miasto, które jest zaadaptowane do zmian klimatu, ale nie tylko, też, które jest, ma najmniejszą możliwą emisyjność. Czyli od, tutaj jeszcze przechodzę do tego konkursu, już do tych komponentów, to jest ten konkurs dofinansowanie, zostaną inwestycje miejskie służące wybrane adaptacji do zmian klimatu i będzie podzielony na miasta, taki właśnie komponent miast poniżej stu tysięcy, powyżej stu tysięcy mieszkańców, nabór maj-czerwiec, wyniki październik dwa tysiące dwudziestego roku. <clears throat> No właściwie już teraz bardziej w czerwcu jest już najprawdopodobniej ruszy ten, ten nabór na, z tego programu priorytetowego. Tam są takie mniejsze projekty, właśnie, które łączą sobą zieloną i niebieską infrastrukturę, <clears throat> pre, będą tam preferowane i mniejsze, to znaczy do dwóch, trzech milionów złotych powiedzmy. Ale warto zapoznać się z programem, jak się pojawi ogłoszenie, z kryteriami, bo właśnie tutaj szukamy jakiegoś takiego fajnego projektu, który będzie w stanie być replikowalny na inne miasta, takiego idealnego, wzorcowego projektu z zakresu zielono-niebieskiej infrastruktury i gospodarowania wodami opadowymi. I <clears throat> no i konkurs na dofinansowanie to jest właśnie ten i jeszcze jest konkurs na najlepiej, najlepszy zrealizowany projekt. Będziemy oceniać już zrealizowane projekty i jakby ex post będzie ten projekt oceniony już po jego realizacji właśnie z zakresu nie tylko zielono-niebieskiej infrastruktury, ale też zrównoważonego transportu, gozu, zrównoważonego budownictwa. Też miasta powyżej, poniżej stu tysięcy mieszkańców, dwie kategorie i właśnie w tych obszarach będą wyłonione najlepsze projekty. Na tym chciałbym zakończyć, także zapraszamy do śledzenia strony internetowej N F O S I a i Ministerstwa Klimatu, zwłaszcza jeżeli chodzi o agendę miejską. To jest nowy temat, oczywiście równolegle, bo to są krajowe środki, które do, są zaangażowane, ale równolegle oczywiście pracujemy nad programowaniem nowej perspektywy, która w ciągu roku, no maksymalnie półtora, ale myślę, że bliżej roku powinna już ruszyć. Bardzo dziękuję.
Pan Piotr Czarnocki, dziękujemy bardzo serdecznie. Panie Piotrze.